Dzień dobry wszystkim, witajcie. Wstaje nowy dzień, wstaje nowa sobota. Więc w takiej scenerii postanowiłem nagrać dzisiejsze przywitanie, czy też wstęp do nagrania. Pokazać, jak fajnie otoczenie przyrody nas wita, a dokładniej mnie. Was zapewne też, ale w innej scenerii. Ja zabrałem was na taką moją wyjściową łąkę, czyli to, co pokazywałem ostatnio. <clears throat> Jak się wyciszę na chwilę, nie wiem, może będzie słychać, jak ptaszki ładnie przyśpiewują. No jest pięknie. Chyba jedna z najfajniejszych pór roku. Kolejną według mnie jest takie wczesne lato, bo później, później lato to już zwiastun jesieni, więc już jest mniej przyjemnie, ale jeżeli chodzi o aspekty czysto odczuciowe, czysto wizualne, to według mnie wiosna, a już w ogóle ten maj, jak to wszystko naprawdę buchnie, kwitnie, bo jeszcze niektóre roślinki troszeczkę zostały z tyłu, to dopiero będzie coś pięknego. Także minuta dla przyrody była. Przenoszę się na klatki i dzisiejszy odcinek, dzisiejsze tematy, które będę chciał Wam poruszyć, przedstawię już u królików. Dzisiejsze wejście u królików, czy też tematy typowo hodowlane, zacznę od pokazania czwórki z listopada. Czwórki, czyli miotu urodzonego jedenastego listopada, bo skończyły pięć miesięcy niedawno, więc na pierwszy rzut na stolik jest samczyk jedenaście trzy jeden. I <laughs> mając go na stole, mogę Wam pokazać i też powiedzieć, może nie tyle, e, po szczepieniu zamieniłem go na chwilę, przynajmniej mam nadzieję, że na chwilę, w wielbłąda. Okazało się, to znaczy tak jak już wizualnie to potem patrzyłem, mówię, co, o co mu chodzi, co on taki siedzi smutny, jakoś słabiej je. Musiałem mu źle zrobić zastrzyk w złym miejscu, bo zrobiło mu się lekki stan zapalny, lekka opuchlizna tutaj, co widać, taki garbek ma. Dostał kilka dni temu, bo to dopiero tak naprawdę to wyszło. Ja też się zastanawiam, czy to nie jest jakiś delikatny, delikatny, tak jakby wizualny aspekt myksomatozy poszczepiennej, no bo apetyt mu wtedy spadł i zrobił mu się taki właśnie taka, takie zgrubienie, bo to czuć, że to nie jest jakaś rana, że to nie jest jakiś, nie wiem, no opuchnięty mięsień, tylko zebrała się albo woda, albo delikatnie zebrała mu się ropa pod skórą, więc dostał ku temu odpowiednie lekarstwa, aby to zeszło. I widzę, że już troszeczkę zaczęło schodzić, więc myślę, że na następnych nagraniach już nie powinien tego mieć. Czasami się tak zdarza, jak wam powiem szczerze, Zazwyczaj właśnie po szczepieniach, jak się źle trafi, albo się królik wierga akurat przy zastrzyku, gdzieś ta igła zahaczy, gdzie zahaczyć jej nie powinna i potem się może wydarzyć taka sytuacja. Ale to już mniejsza o to. Zaraz go wrzucę na wagę, zobaczycie, bo już tak okrywowo fajnie doleciały łapy, łby. No widać, że to się zaczęły z nich robić króliki. Króliki Belgii już takie praktycznie półdorosłe, no bo tak wyglądający w takich gabarytach, no to już, już nie jest młody króliczek, tylko to już jest duży królik. Mam wagę, żeby nie było. Waga wskazuje zero. Teraz postaram się go jakoś złapać, żeby nie zrobić krzywdy i go wam zaprezentować na wadze. Nie dotykamy niczego, waga sześć kilogramów. sześć kilogramów, tylko tak jak wam mówiłem, on po tym szczepieniu miał ten, ten moment taki słabszego jedzenia, więc też to na pewno się odbiło na tych przyrostach wagowych, ale u chłopaków utrzymuje cały czas ten system pół na pół granulat, pół zboże. Yy, pokażę nawet to już jak go zaniosę do klatki, bo niestety muszę użyć dwóch rąk, bo go muszę złapać tutaj z tyłu i, i go podtrzymać, bo, bo nie mogę go złapać za, za skórę na karku, jak zazwyczaj się to robi, no z uwagi właśnie na ten mały guz. Schowałem go do klatki i właśnie wrzuciłem na stoliku, jest połamaniec, to zaraz będę o nim opowiadał, go zważymy. Tylko chciałem pokazać właśnie, bo domontowałem te moje wystawowe, no bo na wystawę zrobiłem takie te karmidełka na zatrzaski. Domontowałem u królików, które dostają i zboże, i granulat. Z tego tytułu, żeby w jedno dawać zboże, w drugie dawać granulat, bo w jednych miseczkach dochodziło do różnego rodzaju cudów wianków, mieszały, wyrzucały. Dlatego też króliki, u których są dwa karmidełka, no to wiadomo, że dostają granulki. Natomiast dziewczyny, czy też dorosłe samce zostały przy jednym karmidle. To też jest takie, jak, <laughs> jak ktoś widzi, od razu sugerujące, jakie jest żywienie. Bo akurat tutaj jest czwórka, ona będzie później pokazana, ale czwóreczka jest na samym zbożu, tak jak Wam zapowiadałem we wcześniejszym odcinku. I inne te starsze samiczki weszły na samo zboże, nie znają już smaku granulatu, czy też jak wszystkie szynszylowe samiczki, co też Wam pokazywałem. Jedno karmidełko, samo zboże, tylko chłopaki szynszylki na dole siedzą, dostają jeszcze granulat. Także mówiłem, że będę chciał troszeczkę to mm, zoptymalizować tą wydajność tych królików i też y, zmieniłem przez to żywienie. No, tu jest pan jedenaście trzy dwa. Pod względem okrywy to tak jak przy jedynce mówiłem Wam, wszystkie się zrobiły naprawdę już takie króliki ciekawe.
No on głowę miał jaką miał. To cały czas jest ta głowa piękna. Łapka też jest. I naprawdę, jeżeli jest ktoś zainteresowany, myślę, że mogę już go nawet na tym etapie komuś oddać, żeby zmienił lokalizację, bo wiem, że osoby mnie o niego pytały. To będzie naprawdę, jeżeli ktoś go będzie chciał, to w rozsądnych pieniądzach, no bo sami widzicie, no te połamanie uszu wpływa na jego aspekt wizualny, hodowlanie nie powinien. O, zobaczcie, prawie pięć czterdzieści. Więc jak na pięciomiesięcznego królika to i tak całkiem przyzwoicie ta waga mu idzie, mimo tych jego wszelkich życiowych problemów. No cóż, i takie króliki też są w hodowli. Takie króliki też są, takie króliki się czasem zostawia. Powiem wam, że gdyby to była samica, to pewnie by została w ogóle do rozrodu. Mam tam dwie takie małe, co miały za bardzo i uszy wystrzeliły i planuję to sobie zostawić. No co do chłopaków, no to potem już przychodzą te aspekty klatkowe. Jeżeli klatki starcza, to można zostawić, ale no, no, są priorytety, nazwijmy to tak. I czasem po prostu z królikiem się niestety trzeba rozstać, bo zaważy aspekt taki, że ta klatka jest potrzebna dla kogo innego i trzeba zwolnić, a on, samiec, no niestety, to... samiec ma to do siebie, że, że powinien, jeżeli ktoś ma wolną klatkę, to może sobie takiego trzymać dla genu, ale powinien jednak wzbudzać swoim wyglądem respekt, może tak to nazwijmy. No, pokazywać ten efekt wow, że to jest mocny królik, mocny samiec. No, o tak. Trzeci z braci i według mnie jest to królik najmocniejszy w ogóle z tego miotu na ten moment. Z tego względu, że tak jak wiecie, w poprzednich nagraniach samiczka była najmocniejsza, największa, ale samiczka jako już od tego miesiąca jest na samym zbożu, to na pewno bracia jedzący granulat pod względem wielkości ją przegonili. Dlatego też ta trójka, znaczy ten trójka, ten samczyk, według mnie wydaje się, że to będzie teraz królik numer jeden pod względem właśnie wagi i takich aspektów czysto wizualnych w tym miocie. Przybliżę tylko na ucho, na numerek, żebyście widzieli. jedenaście trzy trzy. Jak on by się chciał ładnie pokazać. Na początku widziałem, trochę się kręcił. One się tutaj na tym stoliku różnie boją. O, żeby zobaczyć, z jakim typem królika te łapy, to, to zresztą pamiętacie, te łapy były od drugiego miesiąca życia. Jak już się zatatuowałem, mogliśmy te króliki rozdzielić, który jak wygląda, przypisać odpowiedni numer do danej sztuki, to już te łapy zaczynały robić naprawdę taki efekt fajny. A tu wszystko tylko tak jak ta okrywa ciemna, no to wszystko już <clears throat> z wiekiem, z czasem zaczyna się po prostu tak rozwijać, nabierać takiego odpowiedniego, ostatecznego, jeszcze może nie do końca, ale już takiego zarysu wyglądu.
No i on ma sześć czterdzieści, pięć miesięcy sześć czterdzieści, więc on, on, tak jak myślałem, tak jak mówiłem, to jest numer jeden w tym miocie. Zobaczymy, bo ten samczyk jedynka, gdyby nie ta opuchlizna, to one szły według mnie bardzo zbliżone do siebie, bardzo porównywalny wygląd. No ale no, jak wiecie, to jest hodowla i różne przypadłości się zdarzają, także no, dotknęło akurat <laughs> brata, ale dzięki temu też mogę wam opowiedzieć o ich kulisach, że takie rzeczy też się dzieją, bo to nie ma tak, że go wsadzę i on wyjmuje go, potem jedzie na wystawę, nic mu się w tym okresie nie dzieje. Nie, tak nie ma. Króliki również mają przypadłości. A na koniec jako bonus, bo wydaje mi się, że nie pokazywałem, znaczy na koniec po pokazaniu tej czwórki, przyniosę ojca. Bo ojca nie wiem, kiedyś był na pewno widoczny. Ojciec troszeczkę te aspekty wizualne ma teraz słabe, bo ma płaczące oczy. To jest samiec specyficzny dosyć, tak to nazwijmy. Miał już swój kryzys w życiu, mogło go nie być. Cudem mi się go udało odratować. Zostały te płaczące oczy, jeżeli można tak to nazwać. Ale to jak już go przyniosę na stolik, to zobaczycie, z jakim typem królika mamy do czynienia i co te samczyki, co ta samiczka mają w sobie. No i teraz nasz rodzyneczek W dwa jedenaście trzy cztery, czyli jedyna samiczka. Samiczka, która naprawdę no okrywę, tak jak widzieliście, one wszystkie złapały tą fajną, ciemną, równą barwę. Ona e, troszeczkę teraz, no na pewno wagowo może będzie po koło jedyneczki stać, no nie będzie taka już nazbyt imponująca jak wcześniej, ale te aspekty dla samicy, które są naprawdę poszukiwane, wskazane, czyli gruba łapa, mocna głowa, tego już jej nikt nie zabierze. Ona to już będzie miała cały czas. Tutaj może złapać jeszcze większą budowę, bo jak widzicie się wydłużyła, zrobiła się naprawdę długa już. Złapać szerokości, złapie jeszcze na pewno masy, ale głowa i łapa, co by nie robił, co by nie mówił, to już pozostaną i mam nadzieję, że będą to cechami, które ona będzie przekazywać swojemu potomstwu. Ma sześć i jeden, coś takiego. sześć i jeden kilograma. Także tak jak, jak się domyślałem, jak mówiłem, zmiana żywienia na lżej-, na lżejsze spowodowała, że wyhamowałem ją na wadze i dobrze, bo ja nie ukrywam, chciałem to zrobić, bo zobaczcie, mamy kwiecień. Zostało no cztery pięć miesięcy do najbliższych wystaw, takich wystaw o, o szerszym zasięgu, więc jak ja bym ją trzymał na tym żywieniu, to ona by miała dziesięć kilo, tylko by się upasła, wszystko by wisiało, więc ja ją wolę stopniowo, niech ona mi robi przez te pięć miesięcy po pół kilograma miesięcznie, to i tak zrobi dwa i pół kilograma, to i tak będzie po dziewięć kilogramów oscylować.
A wolałbym, żeby to był królik zdrowy, fajnie wyglądający zewnętrznie, nie jakiś taki, wiecie, wylewający się, ulany. Niech ona sobie spokojnie do tego dorośnie i będzie potem też łatwiej cokolwiek z nią współpracować pod kątem rozrodczym, żeby coś maluchów wyciągnąć. A zadatki naprawdę są ku temu, żeby ten królik nie tylko był czysto królikiem hodowlanym, ale i wystawowym, bo ja, ja tak już sobie powiem wam, z tyłu głowy powoli układam mały scenariusz, że ona, czy też trójka, a może jedynka, daj Boże, jak się ogarnie to wszystko, to, to one naprawdę mogłyby jakąś wystawę zahaczyć, pojechać, żeby zaprezentować swoje aspekty. I teraz na stole wylądował wspomniany ojciec. Ojciec, który, uwierzcie mi, miał zmienić lokalizację. Świadkiem jego wyglądu, jak wtedy wyglądał, był Mateusz Markowski. To jest królik, który ma dziewięć kilogramów, ale jak go złapała wtedy ta choroba, miał kilogramów siedem. Zjechał ostro z wagi, teraz wrócił już do tych dziewięciu, ale no nie wiem, co go przytrzepało, bo naprawdę przestał jeść, yy, poleciało mu wszystko, on na oczy przestał patrzeć, siedział tylko taki smutny w tej klatce. I ja mu mówię, to znaczy ciężko powiedzieć, że ja mu mówię. Powiedziałem sobie tak, bo to jest naprawdę, sami widzicie, jaki to jest samiec, łeb, łapa, gabary, to krywa, on wszystko ma. I stwierdziłem, nie będę ciebie, brzydko mówiąc, dobijał. Jak masz umrzeć, umrzyj naturalnie, bo dałem mu wszystko, co już mogłem dać. I uwierzcie mi, że on ruszył. Zaczął powolutku jeść, powolutku. No teraz wrócił do tych dziewięciu kilogramów. Ma to, ten swój wygląd taki, przynajmniej pod względem gabarytu, jaki miał wcześniej, w tej najlepszej swojej formie. Ale zostały mu jeszcze te płaczące oczy. Ale on naprawdę oczy wtedy miał zaklejone, nic nie widział. Jak go złapało, nic. Po prostu królika nie było, oczy zamknięte, cały czas siedział. Ale on już normalnie je, normalnie, bo już zdążył wcześniej kryć, już następne dzieci się jego urodziły od czasu tego kryzysu. Ale chciałem wam zaprezentować to, co te króliki mają w sobie, jak ten ojciec wygląda, jaki to jest klocek. No oczy wpływają teraz na wygląd taki, że no nie jest atrakcyjny wizualnie, ale gdyby nie te oczy normalnie, żeby to wyglądało, to zobaczcie, to byłby samiec, no nie chcę się tutaj nad nim rozpływać, ale naprawdę to, to, to jest to, co powinien mieć każdy samiec, te klu, łapa, łeb, on wszystko ma. On wszystko ma, tylko no życie zwierząt nie tylko układa się różnie, no nie, na to, nie zawsze mamy na to wpływ. Ale ja się cieszę, że, on, że jemu się udało ogarnąć, że on wrócił do siebie. Tylko chciałem wam zaprezentować to tak w kontekście tego połamańca, co można się spodziewać po, po tych królikach, jak wygląda ich tatuś, bo tak naprawdę patrzę, że one bardziej poszły w swojego tatusia.
Już jak go nie mam, jest schowany w klatce, to jeszcze chciałem tylko dopowiedzieć, bo właśnie na kanwie tego jego wyglądu na pewno będą też pytania do mnie kierowane. Normalnie na oczy nic nie daje, ale zważywszy na to, że to jest ten samiec, tak wybitny królik, tak, który mi na nim zależało, dobrze oceniony, bo to jest dziewięćdziesiąt sześć i pół punktu, przy wylince urwanej miał minimum punkt za okrywę, przynajmniej po tych punktacji na karcie jak czytałem. Chciałem tego królika odtworzyć. Jak już zobaczyłem, że jest nadzieja, że on zaczął rosnąć, zaczął jeść, to mówię, odtworzę, wrócę do ciebie, ale nie udało mi się. Przynajmniej pod tym każdym aspektem. Wagowo ruszył. Stosowałem przeróżne cudawianki na te oczy i maści dedykowane na oczy i niededykowane, i to, i to, i kropelki, nie kropelki. Niestety, no, siła rzeczy jest taka, że nie mogę go doprowadzić do tego stanu wizualnego, przynajmniej pod względem oczu, tak jakbym tego sobie życzył. Dlatego też już zostawiłem, machnąłem na niego ręką. Mówię tak, normalnie je, normalnie pije, normalnie krył żyje, nie będę chłopaka męczył, co ma być, to będzie, on już i tak swoje w życiu przeszedł, nie ruszam go, nie ruszam, niech on sobie spokojnie <clears throat> z tym swoim, nazwijmy to problemem, żyje. Ja go nie będę już niczym frasował, męczył go, bo też wyjmowanie z klatki, smarowanie czy zakraplanie, to dla królika jest stres, męczarnia, więc mówię, trudno. Jaki będziesz, taki będziesz, ale z mojej strony już przynajmniej tych wrażeń zastrzykowych czy też kropelkowych ja Ci dostarczać nie mam zamiaru. Na sam koniec dzisiejszego odcinka taki trochę ukłon dla widzów mojego kanału, którzy są fanami szynszylowych Belgów, bo wiem, że tacy też są. Jedna z tych samiczek ze starszego miotu, z samiczek grudniowych W dwa dwanaście trzy trzynaście, bo jak już Wam mówiłem we wcześniejszym nagraniu, siedzą dziewczyny tutaj pojedynczo. Chciałem pokazać, jak, jak one się teraz wizualnie prezentują, jak się rozwijają. Akurat mamy tutaj do czynienia, troszeczkę się podzieliły, powiem Wam szczerze. Wcześniej były bardziej chętne, teraz część z tego miotu została dobrych stójkowiczów, fajnie się ciągnących w górę, tak jak ona, pokręci się po stole i idzie w górę. A są jedna albo dwie samiczki, co już się zrobiły bardziej leniwe. <clears throat> Ale na razie, no to co widzicie, utrzymuje to tendencję, która była taka no od małości, można by powiedzieć ich, czyli tych perspektyw na przyszłość. Fajne, długie króliki się porobiły. Wagowo zaraz Wam pokażę, bo one to są króliki grudniowe, dodajmy, żywione na samym zbożu. Też już pokażę, jak je wrzucę do klatki. Jakby się nie kręciła, to pewnie by było sześć kilogramów, tak to jest pięć dziewięćdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt pięć.
Tu jest jej klatka. Samo zboże, siostra tak samo. Z tego względu, że tym, tym bardziej na ich przykładzie widzicie, jak ja bym ich nie opanował wcześniej, to byłby naprawdę problem, jeszcze chyba większy niż u tej szarej z listopada samiczki. Tu jest W dwa dwanaście trzy dwanaście. Tutaj już ten drugi miot, a nie, przepraszam, to jest ta najmłodsza ze stycznia. Tu jest ten drugi grudniowy miot, tu, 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 pięć dziewczyn. Pokazuję wam to z tego tytułu, że też stałem się takiego swoistego rodzaju, jak mnie yy, określono. Wcześniej nazwano mnie jeszcze inaczej. Ale to jest takie już według mnie dobre, bym powiedział, określenie, dobra nazwa, przynajmniej miła z mojej perspektywy, że ambasadorem promocji szynszyli, Belgów szynszylowych w Polsce. Że pokazując, wzbudzam zainteresowanie tą, tą barwą, coraz więcej osób wiem, że się dopytuje, albo chciałoby zacząć, albo tam jakieś takie miały wcześniej obiekcje do nich, ale chcą w ten temat wejść. A to w ogóle, tak jak widzicie, życie też napisało swój scenariusz, bo jak oglądacie moje nagrania na bieżąco, to wiecie, że ich już miało u mnie nie być. Już się naprawdę nosiłem z zamiarem tego koloru likwidacji w mojej hodowli. A stało się jak się stało. Zupełnie inaczej to wszystko potoczyło się. Króliki wyszły, tak jak widzicie, bardzo ciekawe. Jakieś tutaj też yy, wygląd na nich jest, perspektywa, to już się będę powtarzał do znudzenia, też jakaś się na nich rysuje. I to, co widzicie, dziewczyny są na samym zbożu. To jest coś, czego w poprzednich latach nie stosowałem tak szybko. To było stosowane przeze mnie później, jak te króliki już były bardziej wyrośnięte. W tym roku te tempo przyspieszyłem z, z uwagi na to, że one rosną aż za bardzo. Według mnie aż za bardzo, jak na ten moment sezonu. Trzeba troszeczkę ich przystopować. Myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. dziewiętnaście minut i tak moich głupich wywodów, bo tak coraz częściej zostaje podsumowany, że to moje głupie gadanie. Ja tylko już na końcu, jeżeli ktoś dotarł do tego odcinka, bardzo proszę tych wszystkich, yy, którzy mają, chcą coś powiedzieć, że coś nagrywam nie tak, coś mógłbym zmienić, jakieś porady, sugestie, czy też konstruktywną krytykę, aby bezpośrednio do mnie te słowa kierowali, to będę sobie brał do serca, będę starał się na następnych nagraniach poruszać inaczej dane kwestie, czy też inne tematy, bo gorzej jak ktoś tam, nie wiem, tu mnie poklepuje po plecach, a na boku opowiada różne rzeczy dziwne na temat mojej osoby, albo po prostu neguje dla zasady, to jest też taka trochę dziwna sytuacja, no bo to takie, takie troszeczkę dziecinne zachowanie. Albo coś ci się nie podoba i powiedz dlaczego, albo jak masz mówić, że nie, bo nie, no to lepiej według mnie czasami się w ogóle nie odzywać.
Albo samemu, jeżeli jest się ktoś taki, no czuje się na tyle silny, że kogoś dyskredytuje, ma jakieś tutaj do niego uwagi, to niech sam zrobi coś inaczej, coś lepiej, żebyśmy mogli skonfrontować nasze różne stanowiska. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki serdecznie wszystkim za uwagę, za oglądanie. Mam nadzieję, że i środowy, i dzisiejszy filmik nie za bardzo Was zanudza. Jak chcecie jakieś tutaj kolejne tematy, żebym poruszył, to, to bezpośrednio w komentarzach prosiłbym tam o jakieś informacje, co byście chcieli z mojej strony usłyszeć. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki, pozdrawiam, cześć.